No siema widzo! Dzisiaj będziemy budować tropikalną willę modern. Co mnie tak wzięło? A bo sobie ostatnio tak budowałem na live i stwierdziłem, że w sumie dlaczego by nie zbudować jakiejś willi modern, dawno nie było. Całość moim zdaniem będzie wyglądała naprawdę, naprawdę fajnie i wszystko wam pokażę krok po kroku na tym poradniku. A jak macie wspierającego za 15 zł lub więcej, to schemat czeka na was w zakładce społeczność. A jak macie wspierającego za 30 zł lub więcej, to możecie pobrać sobie z zakładki społeczność całą tą mapę. Ot, taki bonusik dla was. A teraz dla wszystkich tych, co nie mają wspierającego, zaczynamy poradnik. Oczywiście wymiary wyświetlają wam się teraz na ekranie i pamiętajcie, żeby pierw obejrzeć całość, a później sobie wrócić i budować ze mną, bo będziecie płakać i się denerwować, jeżeli gdzieś się pomylę, coś zmienię i tak dalej, i tak dalej. Teraz z kolei wyświetla wam się pełna lista materiałów potrzebna do zbudowania tego budynku właśnie tak dokładnie takiego, jak buduję na poradniku. I też tak samo, pierw sobie zróbcie zdjęcie, a później po budowie do tego wrócimy. Co ważne widzowie, pamiętajcie, że wymiary są podawane odtąd dotąd, później odtąd, dotąd, odtąd, dotąd i tak dalej, i tak dalej. Tutaj może być wyjątek, bo pewnie tu będzie podane odtąd, dotąd oraz odtąd dotąd, także żebyście po prostu wiedzieli i się nie denerwowali. No i co? Przejdźmy do budowania. Na początek oczywiście musimy zrobić fundament, czyli w zasadzie wszystko to, co tu mamy, musimy podmienić na stone bricka. I to będzie taki nasz fundament, na którym następnie osadzimy sobie całą naszą budowlę, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tutaj będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tutaj będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 kratek. Ok, taki fundament tutaj będziemy sobie robili. Tutaj natomiast odtąd będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, mamy to zrobione. Natomiast tu będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ok, no i tam tutaj nie powiedziałem, czyli tu będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dobrze. Możemy zaczynać budować. Na początku zróbmy sobie wejście. Ja sobie wejście zrobię tutaj o, w taki oto sposób. Tu oczywiście zrobimy jeszcze schody do góry. Tu będziemy mieli zacumowane coś, ale to wrócimy do tego na koniec, dobra? Żeby już po prostu mieć to jako taki creme de la creme na finish. Także do tego sobie wrócimy. Tu nie będzie dużo roboty, trochę schodów, trochę wody i trochę desek, więc nie ma sensu tutaj przeżywać. Teraz tutaj robimy sobie po prostu dookoła coś takiego na dwa w zasadzie wszędzie. Robimy o w ten sposób, żeby nam się to zgadzało. Tutaj, jeżeli się nie mylę, też będzie na dwa.
Czy tutaj będziemy robili na 2? No nie, tu będziemy sobie robili na 1, także tu sobie po prostu już bierzemy beton i betonem sobie przeciągamy. Wydaje mi się, że dotąd i tu już będziemy robili na 2 w taki sposób. Ok, mamy coś takiego. No i tutaj mi się wydaje, że również możemy zrobić na 2. Ze spokojem myślę, że nie przesadzę, jeżeli zrobimy tutaj coś takiego. Ok, tutaj też na 2, bo to pamiętam wszystko ładnie. I to jest z... bo niektórzy z Was pewnie nie mają. Nie mają tego, nie wiedzą dokładnie, co to za blok przez moje shadery, więc to jest po prostu kwarcowe cegły to są. Dobra, teraz bierzemy sobie, a i całość jakby ten świat, który jest do pobrania, żebyście też nie byli zdziwieni, jest na Java Edition, nie? Także tego. Dobra. I teraz tak o, tutaj bierzemy sobie te bladodębowe, to jest blady dąb, jak to jest po polskiemu? Tak, to są bladodębowe deski. To tutaj możemy sobie to od razu zrobić z bladodębowych desek. Także po prostu to wszystko sobie tutaj wyłożymy z bladodębowych desek. Wydaje mi się, że nie ma sensu wam tego jakoś długo przeciągać, także co, zrobię cięcie i po prostu to sobie wyłożę, a wy sobie po prostu to na spokojnie dociągniecie. No i okej, i mamy w zasadzie coś takiego. Dobrze. I teraz możemy sobie zaznaczyć ściany. Ja zacznę sobie tutaj od tej lewej strony, tak mi się wydaje. Tutaj zaznaczymy sobie 2, bo tu będzie szła ściana. Ok, tu musimy zrobić coś takiego i tutaj również coś takiego. Dobrze, tu robimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeżeli się nie mylę. Robimy coś takiego, 2 i coś takiego, super. Teraz tutaj dostawiamy pyk, coś takiego, robimy 3 odstępu, dostawiamy sobie tutaj biały beton, następnie 2 odstępu, stawiamy to, znowu robimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tutaj dostawiamy 2 takie o. No i tu natomiast przyciągałem po prostu już do samego końca, tak w zasadzie, i możemy tutaj po prostu sobie zaznaczyć, że tu będzie szła cała ściana, to będzie tak naprawdę taka jedna wielka lita ściana, więc luzik. Ok, i jesteśmy tak naprawdę z tyłu domku. Tutaj z kolei idziemy aż dotąd i tu robimy raz, dwa, trzy, coś takiego. No i z tej strony w zasadzie robimy dokładnie to samo co tutaj, tylko w tym miejscu zamiast dawać beton damy coś takiego, nie? No i tak mi się wydaje, że wszystko mamy zarysowane, możemy zacząć to podnosić. I teraz tak o, tu sobie podnosimy to wszystko na wysokość trzech kratek, tak mi się wydaje, z miejsca w zasadzie możemy to podnieść, bo później na czwartej kratce będziemy już tutaj robili zamknięcie tego, bo to będzie na 3 kratki wysokości.
Także tutaj możemy sobie zrobić o w ten sposób, że to będzie tutaj ładnie nam się przeciągało dotąd. Super, tylko jeszcze tutaj może bym zrobił o w ten sposób. Tutaj z kolei podnosimy na 4 i tutaj podnosimy wyżej, bo to będzie, tylko czekaj, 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 właśnie, żebym nie przesadził. Tu będzie raz, dwa, trzy, cztery i tutaj będzie piąta kratka, coś takiego tutaj będzie szło. Dobra, mamy coś takiego i tu sobie podnosimy to wszystko ładnie na wysokość 4 kratek. Tutaj też mamy 3, 4. Tu zrobimy sobie takie przeciągnięcie. Tu zrobimy sobie w ten sposób. Tu podniesiemy sobie na wysokość 5 kratek. Tu możemy od razu zrobić coś takiego. Tylko czy nie zrobić tego wyżej? Znaczy niżej w sensie? Dobra, i teraz tak o, tutaj też sobie to przeciągniemy od razu dotąd. Natomiast tu będziemy sobie też ciągnęli w tę stronę, żeby mieć tutaj coś takiego. Ok, na razie to wygląda dobrze. No i teraz tu tak naprawdę możemy również sobie to przeciągnąć po całości. I tu będziemy sobie zakręcali, żeby tu był ten jeden zostawiony. Całą tą ścianę również możemy już zabudować z białego betonu, bo to nam się tutaj nic nie wydarzy już. Tu nie będziemy robili żadnych okien ani nic. Choć tutaj mamy w sumie fajne palmy i dobrze by było mieć na nie widok, ale ja wolę tutaj, o Boże, nie ten materiał. Ale ja wolę, żeby tutaj to zostało tak jak jest, czyli po prostu przeciągamy w tę stronę. Tutaj natomiast również podnosimy sobie na wysokość 4, no to musimy na tą wysokość 5 kratek to przeciągnąć. Tu podnosimy również na tą wysokość i tutaj sobie jak najbardziej, no może bez tego, przeciągamy tak samo, cyk, i tutaj przeciągamy tak samo, czyli cyk i mamy to ładnie, pięknie zrobione. I tu już tak naprawdę powiem Wam szczerze, że to możemy sobie zamknąć, jeżeli chodzi o dach, bo tutaj nic się w zasadzie więcej nie wydarzy. Później ewentualnie jeszcze sobie dodekorujemy ten dach, ale w zasadzie tutaj mamy ten element, bym powiedział, praktycznie skończony. Tu będzie się tylko to różniło z uwagi na to, że tu będziemy mieli coś takiego jeszcze, ale tutaj sobie zaraz dodamy jeszcze tam jedną dekorację i będzie elegancko. Dobra, jeżeli chodzi o szyby, no to ja sobie tutaj zrobiłem oczywiście w ten sposób nasze standardowe drzwi, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj oczywiście sobie wszystko wypełniamy zwykłymi szybami, ale oczywiście szyby możecie użyć jakie chcecie, nie musicie koniecznie korzystać z tych białych, wiem, znaczy z tych przeźroczystych, wiem, że one niektórym się nie podobają, więc wydaje mi się nawet, że czarne szyby, jeżeli tu dacie, te ciemne takie, to będą tutaj nawet lepiej wyglądały niż te moje, ale ja używam tych Niemniej nikomu nie narzucam, zróbcie tak, żeby to wam się podobało. Po prostu w materiałach musicie wtedy zmienić liczbę szyb tych moich na te, które wy będziecie, na te, z których wy będziecie korzystali i też będzie jak najbardziej spoko. Dobra, jeżeli jesteśmy jeszcze tutaj przy tej części, to tu musimy dostawić sobie cobblestone. Ja wiem, że niektórzy z was pomyślą, Boże, cobblestone do takiej willi. A no tak, bo on z daleka właśnie wygląda fajnie jak taki murowany kamień i co wygląda na drogę. <laughs> Więc tego się trzymajmy. Tu sobie zrobię takie troszeczkę większe wyjście właśnie tutaj, w sumie nie wiem po co, ale tak mi pasowało. Więc mamy tutaj takie wyjście, jeżeli byśmy chcieli sobie tutaj gdzieś wyjść, po prostu tak popatrzeć, to mamy to zrobione, jest super. Z tej strony zasadniczo możemy zrobić dokładnie to samo, czyli tutaj dostawiamy po prostu sobie 3, 3 i tutaj tylko nie robimy wyjścia, tylko robimy po prostu litą szybę w taki sposób, żeby nam tutaj już to nie przeszkadzało w niczym. Boże, nie tak, tak. Ok, i tutaj sobie możemy to fajnie zabudować, zrobić coś takiego i tutaj nawet możemy sobie jeszcze przeciągnąć o, w ten sposób, żeby nam się to zgadzało. Tutaj wydaje mi się, że możemy też zrobić w taki sposób, żeby tu tak trochę zachodziło o taka lekka dysproporcja, moim zdaniem też będzie to spoko wyglądało. Dobra. Dalej. Jeżeli chodzi o dalsze kroki, to wydaje mi się, że możemy zamknąć tutaj, tylko jeszcze zanim zamkniemy, to zróbmy sobie wejście do góry w taki sposób, żebyście zaraz mi nie płakali, że nie pokazałem, gdzie zrobić wejście do góry. Ok, mamy coś takiego. No i tutaj, tak jak mówiłem, wstawiamy ten brakujący element. Mamy fajne schodki do góry, pyk, pyk, pyk. Super i możemy zamykać piętro, znaczy ten nasz parter fajny, bo tutaj już w zasadzie nic się nie wydarzy, tam ewentualne dekoracje jakieś pokażę Wam na schemacie na koniec odcinka pewnie. Oczywiście nie będę budował tych dekoracji, ale jakby pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, bo dekoracje uważam, że to jest coś takiego, co wspierający powinni mieć dla siebie, z uwagi na to, że właśnie wspierają rozwój mojego kanału i tak dalej, także uważam, że na to po prostu zasługują takie podziękowanie za to, że dają mi kaskę. <laughs> No co, to taka prawda, nie? Okej, to mamy tutaj zrobione, jest fajnie i to możemy też tutaj przeciągnąć. Może wyłączę te shadery na chwilę, żeby to było lepiej widoczne, bo tak się będzie Wam zlewało. Więc wydaje mi się, że tak dotąd możemy to na spokojnie przeciągnąć i możemy zacząć budować tą część. Dobra, i włączam z powrotem shaderki, wszystko jest git i teraz tak o, tutaj i tutaj robimy sobie raz, dwa, 3, 4 i tutaj na trzeciej sobie to łączymy. Tu ciągniemy sobie biały beton o raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i na 14 kratce dostawiamy znowu sobie drewno w taki sposób. No i tutaj sobie to również przeciągamy w taki oto sposób. Natomiast tutaj robimy dwa odstępu od tej belki i dostawiamy coś takiego. Ok. I to mi się zgadza. Tutaj tą ścianę oczywiście też możemy całkowicie zabudować i możemy ją zabudować do samego końca białym betonem, bo to już nam do niczego nie będzie potrzebne. Natomiast tutaj oczywiście jeszcze dookoła ciśniemy sobie z czym? Z kwarcowymi, gładkimi półpłytkami, żeby to ładnie wszystko nam wyglądało i tak też mamy zrobione. Tu natomiast robimy sobie oczywiście wyjście na nasz taras, tylko wyjście zróbmy może do wewnątrz. Ok, tu natomiast wszędzie przeciągamy sobie szyby. Ja wiem, że one się tutaj brzydko łączą, niemniej ja mam taką cudowną modyfikację o nazwie Axiom, która pomaga mi edytować te bloki w taki sposób, więc wydaje mi się, że u mnie to będzie wyglądało spoko, a u Was, no wiem, że to będzie połączone, ale moim zdaniem, nawet jeżeli jest to połączone, no to umówmy się na tą górę i tak pewnie większość z tej góry rzadko kiedy ktoś będzie korzystał, bo ja tu na górze zaprojektowałem w zasadzie tylko sypialnię, więc nie będziecie tutaj spędzali dużo czasu, więc wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj jakoś dramatyzować, że
Patryk, to nie wygląda tak cudownie, bo kurczę, jest to połączone.
no guys, jakby chill, chill bomba, nie ma co się spinać, nie? Jest wszystko ok. Jakby bierzmy pod uwagę, że to nie jest jakaś duża willa, tylko to jest, jakby bym powiedział, nawet stosunkowo mała willa, jak na projekty, które robiłem, więc tutaj naprawdę nie ma co dramatyzować, że coś wygląda troszeczkę mniej, że coś jest po prostu gdzieś tam połączone, nie? Jakby nie dramatyzujmy z tego tytułu. Tutaj oczywiście również robimy sobie okno w taki sposób, chociaż wiecie co? A może? A może ja bym to zwiększył? W sensie zrobił dotąd? Ty, zrobił tak, tak. Tu połączył i wtedy miałbym większe okno i nawet lepiej by to wyglądało. Nie wiem, czy to jest na projekcie, czy nie. Nie dam sobie ręki uciąć. Jak nie ma, to zróbcie tak, bo to wygląda lepiej. Okej. W sensie na schematiku, jak tego nie ma wspierający, nie? To jak coś, to zróbcie tak, jak zrobiłem na odcinku, bo wygląda to imo lepiej. Dobra.
Mamy tutaj to i oczywiście wstawiamy ostatnie szybensy, które są nam potrzebne do stworzenia naszej chatki, żeby nam tu nikt nie wchodził. Boże, ile ja tych szyb tutaj nastawiam, to ja idź pan wsiu. Dobra. I bardzo ładną szklarnię zbudowaliśmy, wszystko jest pięknie i teraz możemy się zająć troszeczkę dekoracjami, tutaj tym wejściem właśnie, o którym mówiłem, jakimś oświetleniem i tak dalej. Więc zacznijmy sobie może tym razem... Dobra, zacznijmy sobie od wewnątrz, górę zrobimy i wrócimy tutaj. Dobra, wchodzimy. I teraz tak o, tutaj ja bym sobie dostawił coś takiego jako dekorację. Git. Możemy wejść do góry. Tutaj oczywiście też bym dostawił coś takiego jako dekorację. Dlaczego płotki, a nie szyby? No bo szyb mamy tu od zasrania, więc po co nam kolejne szyby, tak na logikę, nie? Dobra, tutaj oczywiście robimy sobie coś takiego na początek, tylko tu musimy uważać, bo ja chcę tutaj zrobić coś takiego, że taką. Tu będą krzesełka, tu będzie stolik, więc tu powinno być wejście. Wejście ja sobie zrobię o w taki sposób, super, a tu chciałem, żeby było co? Żeby był basenik i ten basenik ma być zrobiony taki nie za duży, coś takiego i tutaj zrobimy sobie coś takiego i będzie git, czyli robimy dwa i tutaj trzaskamy basen, chociaż nie wiem, czy on jeszcze mniejszy nie był. Nie, dokładnie był taki jak tu jest, super, czyli tu możemy dodać jeszcze coś takiego. Oświetlenie oczywiście w jakich miejscach chcecie, w moim przypadku to się znalazło w takich miejscach, jeżeli chcecie gdzieś jeszcze, to sobie dostawcie, to już jakby od Was zależy. Tu jeszcze była jedna ściana. Tutaj. Dobra, zaraz ją dorobię. Spoko. Tu oczywiście dodałem oświetlenie mniej więcej w takich miejscach, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj, jeżeli chcecie, też możecie coś podwiesić, dlaczego by nie. Natomiast tutaj, no to już tak jak mówiłem, wedle preferencji i zaraz dorobię tą ścianę jeszcze. Tylko zrobimy pierw tutaj wszystko z zewnątrz. Teraz z zewnątrz, tak jak mówiłem, tu będziemy robili coś takiego, że dociągamy tutaj na równo i tu przeciągamy o jeden i teraz tutaj będziemy robili sobie co? Basen, znaczy takie jacuzzi, znaczy baseno jacuzzi. Jakby to powiedzieć. No wiecie, o co mi chodzi. I tu mamy to jest raz, dwa, trzy, cztery, 5 na 5, coś takiego, nie? Czyli tutaj robimy w ten sposób. Ok. Tu sobie to przeciągamy. Mamy coś takiego, coś takiego. I tutaj możemy zrobić jeszcze coś takiego. I teraz jeszcze tutaj możemy dostawić sobie coś takiego, żeby można było tu łatwo wejść. A tutaj, moi drodzy, ja sobie chycę beton I podmieniam sobie to na beton, żeby tu to fajniej wyglądało. Możecie też tu zrobić tam soul sanda, żeby to wam buzowało i tak dalej, ale moim zdaniem to wygląda... Dobra, teraz to jest koksik, teraz to jest git, dobra. No i tu ustawiamy sobie jakieś tam doniczki ze kwiatkami jakimiś wybranymi przez siebie. To już od was zależy. Oświetlenie tutaj ładnie robimy takie troszkę maskujące, czyli korzystając właśnie z tych płotków. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie sobie tu jeszcze gdzieś tam podostawiać jakieś lampiony. Dlaczego by nie? Jakby to od was zależy. Pamiętajcie, to jest wasza chata, wy decydujecie, co tu ma być i jak to ma wyglądać, nie? Więc jak sobie chcecie gdzieś coś podostawiać, bo wam czegoś brakuje, to to zróbcie. A tutaj na górze, przepraszam, bo powiedziałem, że pierw zrobimy górę, robimy coś takiego, że to sobie przykrywamy w zasadzie. Taki trawniczek sobie robimy o jeden odstępu po prostu. O, coś takiego, fajnie, żeby nam to wyglądało. I to jest z czego? To jest ta warstwa mchu, z warstwy mchu. Moim zdaniem to wygląda sztos i nie musimy się bawić w żadne tam, kurde, dirty, nie dirty. To wygląda moim zdaniem 100 razy lepiej niż jakiś tam położony tutaj dirt, ale jak chcecie, to możecie również tutaj zrobić dirta i będzie to spoko wyglądać. I powiedziałem, że zrobię jeszcze jedną tą ścianę wewnątrz, która szła gdzieś tutaj. I teraz gdzie ona szła? Ona szła chyba na równo z tym filarem, czyli sobie idziemy tutaj, robimy coś takiego, dwa odstępu, coś takiego i całość, to widzicie, tutaj nie może być ta lampa. To ona musi być gdzieś przesunięta gdzieś tu. I tutaj z kolei robimy, to jeszcze wam pokażę, bo to jest już kwestia też dekoracji, ale jakby jest to składowa, w sensie składowa ściany, więc to też wam pokażę. Tutaj zrobiłem coś takiego i wtedy tutaj oświetlenie i tu miałem takie fajne miejsce na skrzynki, które były zabudowane, więc było to wszystko git zrobione. Tu miałem kuchnię, tu miałem salon i zaraz wam to wszystko pokażę. Ale jeżeli chodzi o całość, w sumie teraz jak tak myślę, to ten mech możecie położyć też tutaj, jakby wam to przeszkadzało. A jak nie, to bym tego nie ruszał. Ale wiecie co? Ja położę, bo nie robiłem tego w oryginalnym projekcie i tego nie ma też na schematiku, ale położę, żeby zobaczyć, jak to będzie po prostu wyglądało. Dobra, dajcie mi chwilę, macie tutaj jakieś tam szybkie cięcie, a ja sobie to położę, bo jestem po prostu ciekaw. Ty, no w sumie nawet to wygląda dobrze, więc nawet bym to jakby zostawił, więc tutaj to zostawię, na schematiku tego nie ma. No dobra. I co? I wydaje mi się, że całą willę mamy skończoną, za wyjątkiem jeszcze wody wylanej na górze. I tak, moja odpowiedź brzmi tak, ta woda będzie wam troszeczkę przeciekać, ale jest to tak marginalne, żebym się tym aż jakoś tak z turbo nie przejmował. Ewentualnie, w sumie czekajcie. A jakbym zrobił tutaj tak? Czy ta woda też będzie przeciekała?
No letko. Dobra tam, nie przeżywajcie, delikutaśni już nie bądźcie. No i dobra, i mamy to zrobione, więc mogę włączyć schemat i pokazać wam mniej więcej, jak to było udekorowane tak na szybko. Dobra, i teraz tak o, tutaj jak widzicie zrobiłem sobie jakąś tam kuchnię, tutaj zrobiłem sobie jakiś tam TV room i tak dalej. Tu natomiast zrobiłem sobie taki typowy salon, żeby sobie po prostu posiedzieć, a na górze zrobiłem sobie taką zwyczajną sypialnię, tutaj z jakimiś stojaczkami, tutaj tak jak mówiłem jest, no właśnie, to siedzonko i całość w zasadzie jest fajnie skończona. A dla was wspierający jednak zrobię tak, że stąd pobiorę schemat i wrzucę wam ten schemat. Udekoruję to jeszcze raz i wrzucę wam po prostu wspierający ten schemat stąd, bo będzie to lepiej wyglądało z tym dachem. Więc chcę, żebyście już wszystko mieli i materiały też będą widoczne z tego schematu, który tutaj przygotuję na podstawie tego projektu. No co, jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie więcej, to łapka w górę i pomysł na kolejny film oczywiście zostawcie w komentarzu, jak nie, to i tak łapkę w górę zostawcie, suba też zostawcie i widzimy się kiedyś w kolejnym odcinku. Siemano, Rapeus, ja, cześć!